Jak tam budowa nowego mostu w ciągu ulicy Płochocińskiej nad Kanałem Żerańskim, który jak widzicie jest aktualnie zamarznięty, wygląda teraz w grudniu 2025, na sam koniec roku. Zobaczmy to wszystko w dzisiejszym materiale, bo się pojawiły nowe belki, które będą oczywiście przęsłami. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje.
Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. Ja w dzisiejszym materiale pokażę Wam inwestycje na warszawskiej Białołęce, bo dokładnie w tym miejscu, a właściwie na przedłużeniu aktualnie ulicy Płochocińskiej, powstanie odnoga. Skręcimy w prawo, dokładnie tutaj i przejedziemy po nowej konstrukcji mostowej i przejedziemy nad zamarzniętym w tym momencie kanałem Żerańskim, bo stary most jest w kiepskiej kondycji, podobnie jak trasa Łazienkowska i po stronie praskiej i nad Agrykolą, czy też most, który tutaj był na Marywilskiej, właściwie konstrukcja wiaduktowa nad nieużywaną bocznicą, trzeba po prostu to wyburzyć. Sama konstrukcja jest na tyle stara i na tyle w kiepskiej kondycji, że nie może już spełniać dłużej swojej dyspozycyjności, jeżeli chodzi o przejezdność w tym miejscu samochodów, w związku z czym trzeba ją po prostu przebudować, a właściwie wybudować nową. Nowa konstrukcja z uwagi na to, że może powstać w nowym przebiegu, gdzie docelowo będzie nowa druga jezdnia, udało się ją wybudować bez zamykania starego ruchu, przez co samochody tutaj cały czas jeżdżą i to jest chyba najbardziej nieinwazyjna inwestycja realizowana aktualnie w Warszawie. Czytaj, cały czas samochody przyjeżdżają normalnie, a po prostu po zakończeniu budowy ruch będzie przerzucony na nową konstrukcję, która powstaje obok. Sama nowa konstrukcja mostowa jest dokładnie taka sama jak stara, plus minus, ma około 41 metrów długości, jest realizowana przez Miasto Stołeczne Warszawa w postaci Stołecznego Zarządu Rozbudowy Miasta i sama inwestycja rozpoczęła się 1 stycznia 2025 roku, a ma się w pełni zakończyć w maju 2026 roku. Co ważne, cały koszt inwestycji to jest trochę ponad 24 miliony złotych. No i tak mniej więcej prezentuje ta inwestycja, jak widzicie na ujęciach z grudnia 2025, jeszcze na sam koniec tego roku. Co ważne, na nagraniu będziecie widzieli całkowicie zamarzniętą mniej więcej w tym miejscu taflę wody, jeżeli chodzi o sam kanał Żerański. I owszem, kanał Żerański dla Was się głównie kojarzy z całym przebiegiem stąd prosto do Zalewu Zegrzyńskiego, natomiast co ważne, to tutaj po prostu kanał Żerański ma swoją odnogę, która w tym miejscu wchodzi w tą przestrzeń, gdzie jest obok też Marywilska 44, jeżeli chodzi o te tereny handlowe. Zerkniemy sobie na nie jest na sam koniec materiału, spokojnie również zobaczymy, co tam się w tym momencie dzieje. W skrócie, tak, uwaga, spoiler, nic. No ale dobra, jeżeli chodzi o inwestycje przy odbudowie. Natomiast zerknijmy sobie, jak to wygląda w praktyce, jeżeli chodzi o ten nowy most, który powstaje w Warszawie.
Nowy most, ale w starym przebiegu, więc właściwie jakby się tutaj nic nie działo. Co ważne, ostatnio się dopytałem sam Szrym w postaci dyrektorki Stołecznego Zarządu Rozbudowy Miasta, co będzie ze starą konstrukcją i stara konstrukcja w tym miejscu pozostanie. Nie będzie aktualnie po prostu spełniać swojej funkcji, jeżeli chodzi o przejazd dla samochodów. Będzie to jedna wielka, szeroka część pieszo-rowerowa. Docelowo pewnie będzie wyburzona i może w jej miejscu powstanie nowa konstrukcja, jeżeli chodzi o drugą jezdnię, bądź też po prostu nowa, szeroka konstrukcja, na której będzie można wstawić nawet torowisko tramwajowe, bo nowa konstrukcja w miejscu starej będzie inaczej wyglądać, będzie dużo szersza, ale to już temat na inny odcinek. Co ważne, w tym miejscu widzicie, są realizowane prace przy ściance zaporowej, na której będzie utrzymana nowa jezdnia, w związku z tym, że jesteśmy bliżej samego kanału. Natomiast tutaj są dwa przyczółki, jeden po jednej, drugi po drugiej stronie samej tafli wody. Co ważne, obydwa są już zabetonowane, obydwa są z samym zbrojeniem, które widzicie właśnie w tym miejscu. Szalunki w niektórych miejscach jeszcze są poukładane albo poodpadały, jak chociażby w tym miejscu po lewej stronie, bo jeszcze nie wszystko jest w pełni zabetonowane. Owszem, same przyczółki nad wodą są już zabetonowane, natomiast same części, które będą utrzymywać grunt na części zjazdowej już teren gruntu, jeszcze nie zostały w tym miejscu zabetonowane. Jak widzicie, szalunki po jednej stronie stoją od środka, a natomiast od zewnątrz jeszcze nie zostały ponownie ustawione i to jeszcze wszystko w tym miejscu musi być w pełni zabetonowane. Jestem ciekawy, jak tu będzie ta różnica wysokości, jeżeli chodzi o konstrukcję samej starej konstrukcji i nowej w tym miejscu rozlokowane, bo tam po prostu widać, że jest pewna zmiana, jeżeli chodzi o samą konstrukcję bocznych ścianek utrzymujących sam grunt. Zresztą widzicie to chociażby tutaj w tym miejscu po lewej stronie, za chwilę się przekręcimy. Widzimy, że tu jest ta część już zabetonowana, a zwróćcie uwagę, że stara konstrukcja jest dłuższa, a nowa jest krótsza, no i tam zrobi się nam taka dziura. Więc zobaczymy, jak to będzie w tym miejscu zrealizowane. Prawdopodobnie po prostu będzie tymczasowe deskowanie w tamtej lokalizacji. Co ważne, tutaj też mamy, jak widzicie, już przygotowane elementy, gdzie będą mocowane już niedługo, właściwie już w przeciągu najbliższych tygodni. Przęsła nowe, tych przęseł trochę jest, zresztą za chwilę zobaczycie te konstrukcje stalowe. One przyjechały tutaj z tego co pamiętam, nawet z Krakowa. Jeżeli chodzi o same konstrukcje stalowe, one w całości przyjeżdżają tutaj na transportach drogowych z pilotem oczywiście, podobnie jak same tarcze ETBM, które były transportowane na budowę metra, czyli po prostu to jest jeden wielki transport drogowy. One przyjeżdżają w jednej całości, nie są tutaj na terenie budowy składane w taką jedną długą belkę, one tutaj przyjechały w całości, dzięki czemu właśnie sama konstrukcja mostowa w tym miejscu jest po prostu bez żadnych podpór w samym nurcie wody tutaj, także jest taka ciekawostka, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Co ważne, poza tym, po drugiej stronie tutaj nurtu wodnego, jak widzicie, nie ma już tutaj więcej, jeżeli chodzi o zaplecze budowy. Widzimy co prawda tam poszczególne nowe elementy, jeżeli chodzi o instalacje podziemne, bo wiadomo, że wraz z przesunięciem samej jezdni trzeba wybudować fragment nowej jezdni, czyli nowe oświetlenie, nowe odwodnienie nowej jezdni wraz z przebudową i przerzuceniem samych instalacji podziemnych, które się znajdują na samej konstrukcji.
W związku z czym tutaj trochę jeszcze tego zaplecza budowy jest, no i te prace są realizowane równolegle, natomiast faktyczne przeniesienie starych instalacji na nową konstrukcję będzie mogło być dopiero zrealizowane w momencie, kiedy nowa konstrukcja będzie istnieć, więc to jeszcze oczywiście w tym momencie się nie wydarzyło. Ale patrząc z bliska możemy zobaczyć właśnie tutaj nowe same belki. Jak widzicie, jest ich tutaj naprawdę całkiem dużo, jeżeli chodzi o samą konstrukcję w tym miejscu. Są one długie, pomiędzy jednym a drugim przęsłem, tak jak powiedziałem, na całej długości muszą być tutaj rozłożone. No i w najbliższych tygodniach będą tutaj montowane. Kiedy dokładnie nie wiem, może mi się uda tutaj skontaktować z budową i w tym temacie się coś więcej dowiedzieć. Natomiast jak widzicie, są tutaj realizowane właśnie te prace, już wszystkie belki, chyba wszystkie, znaczy jest ich już tutaj całkiem dużo, przyjechały na sam teren budowy. Jest tutaj nawet stacja pogodowa, którą widzieliśmy i która się kręci tutaj i mierzy warunki pogodowe, chociażby wiatr. No, podczas nagrywania trochę wiało. Zresztą widzieliście, że w ostatnich dniach całkiem nie jest dobra te warunki pogodowe. No i jak widzicie, sama tafla wody również zmarznięta jest w całości, no bo w grudzień faktycznie po świętach zrobiło się chłodno, zresztą na początku stycznia też będzie chłodno, cały czas będziemy mieli wartości negatywne, więc będzie całkiem tutaj ciekawie. Co ważne, pomijając oczywiście same prace przy zbrojeniu i betonowaniu całej konstrukcji, jeżeli chodzi o ten drugi przyczółek w tym miejscu wraz ze samymi ściankami, tutaj właśnie jeszcze powstaje fragment ścianki, który będzie utrzymywać dalszy przebieg jezdni. W ramach z nową konstrukcją też powstanie oczywiście nowy chodnik, aby przywrócić też ruch pieszy na nową konstrukcję, pomimo tego, że stara będzie cały czas utrzymana do części pieszej i rowerowej. No i w ramach nowej inwestycji też parę nowych drzew będzie posadzonych, jeżeli chodzi o sam przebieg. Niestety ujęcie nagrywałem już pod sam zachód, a właściwie już po zachodzie słońca, ale cały czas jeszcze jest w miarę dobrze widoczne. I oczywiście, jak zawsze, Wam przypominam, że nie zachęcam Was do wchodzenia na taki lód. To jest niewiadomej grubości warstwa lodu. W niektórych momentach jest już powyżej zera i może to po prostu pęknąć, więc oczywiście wygląda to całkiem ciekawie, spektakularnie, ale po prostu to oglądajmy, a nie z tego korzystajmy i nie wchodźmy na to. A tu Marywilska 44, która jak widzicie spłonęła i już tutaj po starym terenie nic nie ma. I na razie prac przy odbudowie na samym terenie, jak widzicie, jeszcze nie ma. A tymczasem, jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwonek. Jak zawsze zachęcam Was do zostania patronem Awizonosza, Patronite ukośnik Awizonosz. Po lewej stronie widzimy pętlę tramwajową Żerań Wschodni na horyzoncie i samą trasę tramwajową, która tędy biegnie na Annopol. Co ważne, tramwaje tutaj w przyszłości może przejadą przez kanał Żerański, dojadą tutaj i później przejadą pod przystankiem kolejowym Warszawa-Żerań i dotrą do ulicy Modlińskiej i pojadą dalej w kierunku Winnicy, w kierunku metra Młociny bądź też w kierunku Żerania FSO. Oczywiście plany odległe, ale są planowane do realizacji przynajmniej w teorii według aktualnych planów do 2044 roku. Więc kto wie, może jednak tego dożyjemy. Ja na pewno bym chciał, żeby połączyć w tym miejscu nową zajezdnię tramwajową Annopol z tym, co już aktualnie istnieje, jeżeli chodzi o sieć tramwajową na Białołęce. Ale tak jak powiedziałem, to są na razie dalekie plany, ale już koncepcje na temat przebiegu są tutaj aktualnie analizowane przez same tramwaje warszawskie, więc prace w tym temacie się rozpoczęły.
A którędy tramwaje tutaj pojadą? Czy na pewno będą jechać tutaj mostem, czy przejadą starym mostem na bocznicy kolejowej nieużywanym, czy przejadą przez Marywilską 44? Tego jeszcze nie wiemy. Zobaczymy, co wyjdzie z koncepcji. A tymczasem tu się pojawię ponownie za 2 miesiące. Cześć!